Wyobraź sobie, że codziennie rano budzisz się i widzisz tę samą datę. Nie na kalendarzu, nie na telefonie, ale na zegarku, który nigdy nie był podłączony do internetu. Zegarku, który należy do kogoś, kto zniknął z tego świata 60 lat temu. I ta data to 14 marca 1963 roku, dzień jego zaginięcia. Przypadek? Przekleństwo? A może ostrzeżenie? Dzisiaj opowiem wam historię, która z pozoru zaczyna się niewinnie, ale kończy się tam, gdzie logika nie ma już znaczenia. Właśnie otwierasz drzwi do czegoś, co nie powinno być zapomniane. Bohaterem tej historii jest Mateusz, 24-letni student architektury z Poznania. Spokojny, zdystansowany, niezbyt przesądny. Zawsze mówił, że rzeczy to tylko rzeczy. Ale wszystko zmieniło się w dniu pogrzebu jego babci. Pod koniec ceremonii starszy wujek, którego Mateusz ledwo pamiętał, wręczył mu małe, eleganckie pudełko. W środku był zegarek kieszonkowy, stary, srebrny, z wygrawerowanymi inicjałami WJ. Władysław Janicki, jego dziadek. Mateusz nigdy go nie poznał. Wiedział tylko tyle, że zaginął bez śladu 14 marca 1963 roku. Po prostu wyszedł z domu i już nie wrócił. Mateusz zabrał zegarek do domu, bardziej z szacunku niż z ciekawości. Położył go na biurku. Na tarczy zegarka była nie tylko godzina, ale też datownik. I właśnie ta część od razu go zaniepokoiła. Datownik pokazywał 14 marzec 1963. Zegarek stał, nie tykał. Pomyślał, pewnie bateria padła, albo mechanizm już nie działa. Ale kiedy obudził się rano, zegarek działał, tykał i co najdziwniejsze, nadal pokazywał tę samą datę. Tylko godzina była inna, 7:05, równo.
Mateusz postanowił go ustawić. Użył małej koronki, przesunął datownik i wskazówki. Wszystko działało sprawnie. Ustawił aktualną datę, 10 kwietnia 2025 roku. Zamknął zegarek, położył go z powrotem na biurku i wrócił do swoich zajęć. Ale następnego ranka, znowu, 14 marca 1963, 7:05. Mateusz uznał, że to musi być jakaś usterka mechaniczna. Wysłał zegarek do zegarmistrza. Starszy mężczyzna obejrzał go przez lupę i powiedział: Młody, ten mechanizm działa aż za dobrze, a datownik nie powinien się sam cofać. Nigdy tego nie widziałem. Trzeciej nocy zaczęły się sny. Mateusz śnił o pociągu, starym, parowym. Zawsze ten sam peron, ta sama godzina, 7:05. Na peronie tylko jeden człowiek, mężczyzna w kapeluszu, w płaszczu z lat 60. Zegarek kieszonkowy, identyczny jak jego. Gdy Mateusz próbował podejść bliżej, zegar stacyjny wybijał dokładnie 7:05, a pociąg ruszał z hukiem, zostawiając go samego. Sen powtarzał się przez 7 kolejnych nocy. Zaczął badać przeszłość, przekopywał archiwa, przeglądał stare gazety i wtedy natrafił na szczegół, który zapadł mu w pamięci. Dziadek zaginął na stacji PKP Łazy, gdzie rzekomo miał się przesiąść, ale żaden świadek nie potwierdził, że kiedykolwiek wsiadł do pociągu. A co dziwniejsze, na nagraniu z monitoringu, które odnaleziono dopiero w latach 90. z taśmy VHS, widać coś jeszcze dziwniejszego. W tle kadru młody mężczyzna, bardzo podobny do Mateusza, tylko że ta taśma była starsza od niego o 20 lat. Pewnej nocy Mateusz zrobił coś dziwnego. Położył zegarek na parapecie, ustawił kamerę i zostawił wszystko na noc. Rano kamera pokazała dokładnie to, co go przeraziło. O godzinie 7:05 zegarek sam się otworzył.
A wskazówki przeskoczyły na tę godzinę, mimo że poprzedniego dnia je zatrzymał. Co więcej, nagranie pokazało, że przez dokładnie 14 sekund w kadrze pojawił się cień postaci. Tylko cień. Na ścianie. Ale Mateusz był wtedy sam w mieszkaniu. Zegarek nie przestawał działać. Codziennie wracał do tej samej daty. Codziennie ta sama godzina. I codziennie sny się pogłębiały. W ostatnim śnie Mateusz wsiadł do pociągu. Człowiek w płaszczu się odwrócił i powiedział tylko jedno zdanie. Nie spóźnij się. Czas się zapętla tylko raz. Mateusz postanowił zrobić coś niewytłumaczalnego. 14 marca o 7:05 rano pojechał na stację PKP Łazy. Zegarek w kieszeni. Tylko zegarek. Tego dnia nikt go więcej nie widział. Telefon przestał odpowiadać. Kamera miejskiego monitoringu zarejestrowała, jak Mateusz stoi na peronie, sam, i patrzy na pusty tor. Ale o 7:05 obraz się urwał. Dokładnie na 14 sekund. Kiedy wrócił, Mateusza już nie było. Na ławce znaleziono tylko kieszonkowy zegarek i kartkę z jednym zdaniem. Czas nie cofa się dla wszystkich, tylko dla tych, którzy muszą wrócić. Niektórzy twierdzą, że to legenda. Inni, że to tylko niefortunna koincydencja. Ale jedno jest pewne, zegarek nadal tyka. I jeśli kiedykolwiek trafisz na taki, który co rano pokazuje datę, która nie pasuje do rzeczywistości, nie ustawiaj go na nowo, bo może właśnie w tym momencie otwierasz drzwi, przez które ktoś już raz przeszedł i nie wrócił. Jeśli chcesz więcej takich historii, zostaw komentarz, daj łapkę w górę i subskrybuj Cień Strachu. A teraz napisz: gdybyś miał taki zegarek, próbowałbyś cofnąć czas? Czy wyrzuciłbyś go, zanim on wyrzuci ciebie z tego świata? Do usłyszenia w kolejnym cieniu. Dobranoc.